Witam Was kolejnego dnia serii Luty. Luty, czyli ukryłam słowo ty w słowie luty. Okej, przechodzimy do kolejnego materiału i dzisiaj wracam do Was z serią filmów rozwijających świadomość. Będzie to kolejna część, więc jeżeli jesteście głodni nowych, ciekawych filmów, które rozwiną Waszą świadomość, filmów, które ja polecam, które ja obejrzałam i które mnie się podobały, być może macie podobny gust, to zapraszam. Pierwszym filmem jest Wyspa Tajemnic. Tutaj e, spotkamy w głównej roli Leonardo DiCaprio. Więc jeżeli lubicie Leo, to możecie obejrzeć. Natomiast jeżeli chodzi o fabułę filmu, nie zdradzając zbyt wiele szczegółów, mamy tutaj taki motyw, że jest szpital dla osób chorych psychicznie na wyspie. I tutaj, żeby nie mówiąc zbyt dużo, wiele razy zaskoczy Was ten film, a zakończenia na pewno się nie spodziewacie, więc jeżeli lubicie tajemnicze filmy, które sprawiają, że do końca nie wiecie, o co chodzi, a koniec wywala Was z kapci, to właśnie to jest film dla Was. Filmem numer dwa w tym dzisiejszym zestawieniu jest Szósty Zmysł. Myślę, że wiele osób zna ten film. Ja pamiętam, że pierwszy raz ten film oglądałam, będąc dzieckiem, i wtedy nie rozumiałam za bardzo mm, przesłania tego filmu, natomiast oglądając go po latach zupełnie inaczej na niego spojrzałam. Oczywiście mamy tutaj chłopca, który widzi więcej, który widzi zmarłych. Gra tutaj Bruce Willis i powiem tak, jeżeli tego nie widzieliście jakimś cudem, <laughs> chociaż być może są takie osoby, które nigdy nie widziały tego filmu. Ja pamiętam, że w telewizji bardzo często leciał, kiedy jeszcze oglądałam telewizję, kiedy byłam dzieckiem. Ale jeżeli nie oglądaliście tego filmu, to koniecznie obejrzyjcie i nie czytajcie nigdy ym, wcześniej jakby zakończenia, bo zakończenie również będzie zaskakujące. No i jest to film, który faktycznie poszerza to spektrum tego, co możemy zobaczyć, co jest w naszej przestrzeni, a czego my czasami nie jesteśmy świadomi. Poszerza też to spektrum, jeżeli chodzi właśnie o, o zauważanie ludzi zmarłych, jak to jest, że ktoś ma taki dar, jak on się objawia, możemy po prostu poszerzyć trochę tą swoją perspektywę, więc również polecam. Filmem numer trzy jest film Życie, którego nie było. Tutaj mamy główną bohaterkę, którą gra Julianne Moore. I słuchajcie, jest taki motyw, że kobieta, właśnie ta główna bohaterka, pamięta o swoim dziecku, wie, że jej syn zginął w katastrofie, natomiast wszyscy wokół mówią, że ten syn nigdy nie istniał. I to, co tutaj się dzieje, jest naprawdę yy, bardzo ciekawe, bo możemy inaczej spojrzeć też na to, co my czujemy, co się dzieje, kiedy świat mówi nam coś innego, a my w głębi siebie czujemy coś innego. Zestawienie rzeczywistości z tą naszą wewnętrzną rzeczywistością często się kłóci. I ten film w bardzo ciekawy sposób obrazuje właśnie to, co się dzieje.
Również mega polecam, również zaskoczę Was yy, w ogóle przebieg całego filmu, więc tak. Kolejny film to Zaklęci w czasie i tutaj mamy motyw podróży w czasie. Mamy głównego bohatera, który cierpi na chorobę, która właśnie objawia się tym, że on w niespodziewanym momencie przenosi się w czasie jakby swojego życia, czyli będąc dorosłym przenosi się, wiecie, ileś tam lat wstecz i jakby podróżuje w jedną i w drugą stronę. Te podróże są wynikiem jego choroby genetycznej, on tego nie kontroluje. No i tutaj pojawia się miłość, pojawia się ta druga osoba i to, jak wszystko jest jednocześnie w tym samym momencie, możemy właśnie zauważyć w tym filmie, bo tutaj przyszłość przewija się z przeszłością i kiedy zmienimy przeszłość, to ta przyszłość nagle, wiecie, o co chodzi. To jest pomieszanie i poplątanie, ale bardzo ciekawy film, bardzo, bardzo ciekawy film. Gra tam Rachel M C Adams, tak się chyba mówi, dosyć popularna aktorka amerykańska. I ostatnim, piątym filmem w dzisiejszym zestawieniu jest film Migawka z przyszłości. I tutaj mamy coś takiego, że trójka e, młodych ludzi znajduje aparat robiący zdjęcia przewidujące przyszłość. Aparat robi jedno zdjęcie dziennie i właśnie to jedno zdjęcie pokazuje przyszłość, pokazuje dzień następny. Ogólnie film już oglądałam z jakieś dwa lata temu i zrobił na mnie duże wrażenie. Dosyć ciekawy motyw, nawet bym powiedziała, że bardzo ciekawy motyw, więc jeżeli interesuje Was podróż w czasie, przewidywanie przyszłości, to co wynika z jakichś tam podjętych przez nas decyzji, to zdecydowanie polubicie ten film. To też jest taki film, którego zakończenie wywali Was z kapci, dosłownie, bo będziecie w szoku. Ja byłam w szoku i nie umiałam wyjść z szoku, jak obejrzałam zakończenie. Także to było pięć filmów rozwijających świadomość, czy poszerzających świadomość, czy poszerzających perspektywę. W każdym razie pięć filmów, które Wam serdecznie polecam. Ogólnie listę tych filmów mam bardzo długą, bo to mam kartki i mam sporo tych filmów, także myślę, że jeszcze w tym miesiącu pojawi się przynajmniej jedna część, a może więcej, zobaczymy. Bo na TikToku też często mnie pytacie o to, jakie filmy polecam, ja Was odsyłam do moich filmów na YouTubie. Mm, także jeżeli nie macie co oglądać, chcielibyście obejrzeć coś sprawdzonego, fajnego, rozwijającego świadomość, poszerzającego perspektywę, to po pierwsze zapraszam do wszystkich filmów, które dzisiaj poleciłam i również do wcześniejszych części właśnie tej serii. Tymczasem cieszę się, że tu jesteście, bardzo Wam za to dziękuję, no i widzimy się już jutro. Jesteś i to wystarczy. Do jutra, pa!